Witam. Dzisiaj przedstawiam jedną z najstarszych ryb akwariowych, wielkopłetwa wspaniałego. Bardzo odporna ryba akwariowa, labiryntowa, tak jak gurami prędnik. No można powiedzieć, że nawet przeżyłaby w małym słoiku czy w kuli, ale oczywiście potrzebuje akwarium około stu litrów, ponieważ dorastają do ośmiu do dziesięciu centymetrów samczyki. Charakteryzują się dłuższymi ogonami tymi tylnymi od samic. Podstawowa taka do rozróżnienia płci cecha. No i samiczki mają z czasem coraz większe brzuchy z ikrą, to wiadomo. Ryba bardzo silna, odporna. Znosi temperaturę od osiemnastu do dwudziestu ośmiu stopni, także można ją trzymać naprawdę w różnych warunkach. A tu u mnie akurat jest z molinezjami i z glonojadami syjamskimi, nie ma problemu najmniejszego.